Proszę Państwa, interesujący projekt zgłosili jacyś parlamentarzyści PO pod rozwagę władz Warszawy. Mianowicie w stołecznym mieście powinny jeździć tylko nowe samochody. Fascynujący projekt. Powiew świeżości, błysk nowości pozwoli odmłodzić stolicę, wywoła zachwyt europejskich celebrytów. Jednak, proszę Państwa, no nasuwa się tu kolejny jednak przepis, żeby to wszystko miało jakiś większy sens. Od jutra mianowicie powinniśmy chodzić w nowych butach. Jeżeli możemy jeździć nowymi samochodami, to tym bardziej buty powinniśmy zmienić na nowe. To idzie młodość, śpiewali junacy służby Polsce, spacerując krokiem marszowym po Marszałkowskiej w latach 50. Starych butów nie mieli, bo razem z kułakami, karłami reakcji zostały wyrzucone na śmietnik historii. Chodzili w kozaczkach à la Russe. W dobrym tonie były onuce. Dopiero kilka lat później w procesie destalinizacji pojawiły się burżuazyjne buty na słoninie, a Poldek Tyrmand szokował Warszawę kolorowymi skarpetkami. No ale to takie moje wspomnienie a propos odmładzania Warszawy. Najprostszy sposób odmłodzenia wizerunku miasta to przesunięcie na peryferię starszych roczników. Nie tylko samochodów, ale i osobników ludzkich. Na ogół noszą oni rozklepane obuwie, niemodne kapoty, marudni jacyś, osowiali, niektórzy głodni, bezdomni. Po co mają się plątać na pryncypalnych placach i ulicach pośród awangardowych pachołków, słupków, palików, gazonów, płonących tęczy i palm z małpami? W Warszawie należy się rewitalizacja. Niestety ten postępowy trend spotyka się w praktyce społecznej z tendencją odwrotną, czyli przymusową emigracją młodych roczników. 3 miliony młodych ludzi uciekło z platformianej Polski i nowe samochody kupują już w innych krajach. A tu się snują emeryci w zardzewiałych rzęchach, bez zdolności kredytowej, nie mający szans na odświeżenie auta i siebie samych. Z jednej strony wraca apel wieszcza młodości nad poziomy wylatuj, nad poziomy BMW oczywiście, a z drugiej strony starsi panowie z szyderczą przewrotnością przypominają: wesołe jest życie staruszka. Obecny staruszek wbija zęby w ścianę na widok rachunku za gaz, prąd i wodę. Te zęby to sztuczna szczęka byłego tygrysa kapitalizmu z Zielonej Wyspy, która tonie we frankowym długu pod spalonym mostem.
Należy się Polsce od nowa rewitalizacja, ale dokonać jej mogą jedynie nowe modele w polityce. Od polityki wszystko się zaczyna w każdym kraju, w każdym społeczeństwie, nie od samochodów. A nowa polityka zaczyna się od wyborów, o czym przypominam na wszelki wypadek, proszę Państwa, w związku ze zbliżającymi się wyborami. Wybierzcie nowy, ekscytujący model. Dziękuję.